Co myśli o Tobie osoba, o której Ty myślisz? Tutaj się pokazało Królestwo Buław, pokazała się Królowa Buław i pokazał się Król Buław. A więc jeżeli jesteś kobietą, to jesteś sygnifikowana przez Królową Buław. Jeżeli jesteś mężczyzną, to jesteś sygnifikowany jako Król Buław. I co tu jest, kochana, kochany, między Wami? E, bo tak się właśnie to pokazało, nawet jeżeli nie jesteście parą, bo to nie o to, nie o to w ogóle chodziło. Tylko chodziło o to, co ta osoba myśli o Tobie. Myśli sobie tak, że jeżeli jesteś kobietą, to jesteś w takiej sytuacji, gdzie jest Ci bardzo, bardzo trudno, gdzie masz wokół siebie pewne trudności, różne trudne sytuacje i w sumie Twoje serce hmm, jest zamknięte. Ja, ja to tak czuję, że serce jest zamknięte. Um, I być może właśnie gdzieś, jeżeli jesteś kobietą, masz taki wewnętrzny dylemat, czy warto w ogóle łączyć się z tą energią męską. Ta energia męska widać, że patrzy na Ciebie, patrzy w Twoją stronę, w Twoim kierunku. W tle czytania pojawia się między Wami miłość, uczucie, a jeżeli nie jesteście parą, to nowe szanse na dobrą relację. Ale widać, że tutaj są przeszkody. Są tutaj przeszkody na Waszej linii i to duże przeszkody. Nawet powiedziałabym, że jest tutaj taka sytuacja, gdzie król buław w pewien sposób czuje się taki spełniony i taki zadbany, a królowa buław tak troszkę nie. Zmęczenie i smutek duży. Więc kochani, jaka jest rada tutaj? Um, Jeżeli jesteś kobietą, to mężczyzna powinien Ci coś w energii wyrównać. I to, powiedziałabym, jest jedyna możliwość na uzdrowienie sytuacji pomiędzy Wami. Jeżeli jesteś mężczyzną, to powinieneś wyrównać coś kobiecie. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.